Rozmawiamy z trenerem LKS-u Gamów. Dzisiaj może okoliczności niezbyt sprzyjające, bo faworyt, no też silny zespół pokonał Was na boisku w Raciborzu, ale LKS Gamów w okręgówce, no to jest historyczny moment. Jak zespół wygląda, jak wchodzicie w klasę okręgową w tym sezonie?
No, zespół jest złożony praktycznie ze swoich zawodników z gminy. Gramy cały czas tymi samymi zawodnikami i traktujemy ten awans do tej okręgówki jak nagroda za nasz wspólny wysiłek.
To jest bardzo ważne, bo dzisiaj jest to niespotykane, prawda, że jesteście jakby taką typową drużyną złożoną z miejscowych. Zawsze się dzisiaj tak właśnie to tworzy, że są przyjezdni, nazwijmy, takie bardziej gwiazdy jakby sprowadzane do poszczególnych klubów. I jak się udaje utrzymać jakby taki skład swoich, takich swojaków? Jak to jest możliwe? Bo tutaj chyba, rozumiem, nie chodzi o wynik.
Nie, to po prostu jest. Każdy z każdym gra od najmłodszych lat. Niektórzy odejdą, znowu przyjdą z powrotem i tak to jakoś u nas się dzieje.
Pierwszy mecz wygraliście, prawda? To też jest bardzo ważne, że nie dość, że awans, to jeszcze historyczne na początek zwycięstwo. Jak wyglądał tamten pojedynek, ten pierwszy inauguracyjny?
No jak mecz otwarcia. Duże emocje, zaangażowanie, ale no, klasa okręgowa jest jednak wymagająca. Nie ma się co oszukiwać.
Ale mówi się, że to jest lepszy poziom jakości boisk, lepsza też gra, mniej fauli, mniej takiej gry ostrej, więcej technicznej piłki. To się zgadza?
No, można tak powiedzieć. Niektóre zespoły tu już grają po ileś tam lat, także widać różnicę.
Co jest waszą taką mocną stroną? Jakby pan spojrzał na tę formację, gdzie tam szukać jakby takiego optymizmu, jeżeli chodzi o tą walkę, no o utrzymanie, rozumiem, w okręgówce.
No tylko zaangażowanie, no i przede wszystkim stały skład. Niekiedy się zdarza, że nie przyjdzie trzech zawodników i to już praktycznie pół składu już nie ma.
Rozumiem. Pan jest młodym szkoleniowcem. Jak pan się czuje w tej roli? Pan by mógł spokojnie jeszcze, podejrzewam, występować na murawie.
No raczej się to jest szkoleniowiec jak szkoleniowiec. Większość oni tak mają, grają i zaangażowanie
Ja to sobie to...
wykazują moi zawodnicy i ja tylko kieruję nimi.
Czyli bardziej oni jakby grają, a pan tylko jakby dogląda. Rozumiem, że pan wspiera ich, coś tam poradzi, coś tam podpowie, ale to nie jest taki ostry kat, który <laughs> tam każe.
Tak, treningi poprowadzę. Nie, to ja też jestem z Gamowa, także to są wszystko, z nimi też grałem od najmłodszych lat, także.
Jeszcze pytanie o to boisko, bo gracie teoretycznie na wyjeździe. Pan Serafin Jegliczka, z którym rozmawiałem, powiedział, że prawdopodobnie tutaj zostaniecie do końca rundy jesiennej. Czy to nie przeszkadza, czy to pomaga? Boisko jest ładne, ale mimo wszystko nie u siebie.
No właśnie, to ja wiem, jak był atut naszego boiska duży zawsze, kto przyjeżdżał do nas na boisko, to było zawsze ciężko z nami grać. A tutaj jest już jednak obiekt duży, też to nie gra na naszą jakby korzyść.
Jeszcze o dzisiejszym spotkaniu. Kto strzelił dla Was gola? To było wyrównujące trafienie, tak? Czy...
Rafał Wilczek, tak.
To było na 1-1, tak?
Tak.
Czyli przez pewien moment stawialiście czoła tej drużynie, która jest tutaj naprawdę silnym rywalem.
No tak, no ale jednak ich doświadczenie wygrało i przygotowanie.
No druga połowa, rozumiem, że była już taka wyraźnie dominująca.
Tak.
Kto następny w rozpisce, pan pamięta?
Chałupki teraz.
Czyli jedziecie też do takiego debiutanta, można powiedzieć, bo to jednak w okręgówce Chałupki też debiutują.
Tak.
Jak pan się nastawia na taki mecz?
No na pewno będzie ciężki mecz. Chałupki zawsze są mocne i szczególnie u siebie na swoim boisku.
Okej, tam widziałem wyniki po kilka takich bramek, 5-1 czy 6-1 rzeczywiście.
No właśnie.
Jeszcze z godności, jak można?
Mateusz.
Pan Mateusz Strzeduła.
Strzedła.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.